Partnerem audycji jest dom ubezpieczeniowy com.pl. Ubezpieczenia komunikacyjne, majątkowe czy bezgotówkowy wynajem samochodów zastępczych z OC sprawcy.
Rozgrzewka.
Halo, halo. Czy się słyszymy, czy się widzimy? Widzieć się nie słyszymy, widzieć się nie widzimy, ale się słyszymy. 25 listopada 2020 roku, 110. rocznica powstania Widzewa. Witamy Was w tej rozgrzewce przed meczem Pucharu Polski, 1/16 finału Pucharu Polski. Ja nazywam się Maciek Winczewski, a razem ze mną jest...
Somorowski Adrian, witam Cię, Maćku.
Cześć Adrianie. Jak nastroje przed meczem?
No jakoś bez emocji podchodzę do tego meczu. Znaczy no, emocje się pojawią, jak sprawimy niespodziankę. Ja jestem przygotowany chyba jak większość na porażkę i dlatego gdzieś może te emocje są takie troszeczkę wypłowiałe, więc zobaczymy, tak, no i czym, jak już wiele osób gdzieś tam też mówiło, dopóki nie stracimy bramki, tym ta nadzieja będzie coraz większa. Może dojdzie do jakichś tam karnych i wtedy wszystko się może zdarzyć. A jak szybko stracimy, to nie wiem, czy szybko się uda podnieść już tak jak to miało miejsce rok temu.
Aż takie pesymistyczne podejście masz przed tym meczem?
Wolę się miło zaskoczyć.
Mamy dostępne już, widzimy składy przed tym meczem, ja je przytoczę. W bramce Miłosz Mleczko, w obronie od prawej Łukasz Kozakiewicz, na środku Michał Grudniewski do spółki z Krystianem Nowakiem, po lewej stronie obrony Patryk Stępiński, w pomocy na skrzydle mamy Dominika Kuna, w środku Patryka Muchę i Mateusza Możdżenia, po lewej Robert Prochownik, z przodu Fundambu do spółki z Robakiem. Jeżeli chodzi o Legię, w bramce zapowiadany Miszta, w obronie Stolarski, Wieteska, Jędrzejczyk, Rocha czy Rosza. W pomocy mamy Kapustkę, Martinsa, Karbownika. Karbownik nie był asygnowany czy wcześniej wspominany w kontekście pierwszego składu, raczej gdzieś tam ławki, ale jednak widzimy, że ten zawodnik, który sprawił nam najwięcej problemów w zeszłym roku, w tym roku również na lewej stronie, ale już nie na obronie, tylko gdzieś w pomocy. No i z przodu mamy Cholewiaka, mamy Walencję i na szpicy Rafaela Guimarãesa Lopesa. Także no, jak ci się podoba skład Widzewa, jak ci się podoba skład Legii?
Znaczy ja jestem zaciekawiony, dlaczego nawet na ławce nie ma Mateusza Michalskiego, czy tam jakiś uraz, czy nie, ja szczerze nie czytałem, czy coś tam jest z nim nie tak, czy po prostu taka decyzja odgórna, ale chyba na ławce by się zmieścił, no nawet jeżeli by tam nic nie było zdrowotnego, więc to mnie bardziej ciekawi. No Daniel Tarzyna, tak, podstawowy stoper, dzisiaj sobie też odpoczywa, na razie przynajmniej, więc też taka decyzja Dziwne, ale no kto wie, no znaczy, trzeba dawać też szansę innym, no w zasadzie w takim meczu, gdzie my w zasadzie presji nie mamy żadnej, więc może to gdzieś tam po naszej stronie, a co do Legii, no faktycznie tak jak wspomniałeś, no trochę nam Karbownik rok temu przysporzył kłopotu i w zasadzie można powiedzieć, że chyba tak od meczu właśnie z Widzewem jego talent troszeczkę rozbłysnął, tak, bo wcześniej się aż tak o nim nie mówiło, zaczęło się od tego Widzewa i później to poszło gdzieś tam do przodu.
Mhm. To prawda.
A co do reszty, no tak jak też gdzieś tam wiele już ekspertów mówiło, podejrzewam, że każdego zawodnika z szerokiej kadry Legii Widzew by wziął z pocałowaniem w rękę, tak, i tutaj spokojnie mógłby grać w pierwszym składzie, więc wszystko gdzieś tam na tą Legię, sam argumenty czysto sportowe są po jej stronie, ale no wiadomo, no jest to jeden mecz, podejrzewam na 10 spotkań z tą Legią teraz, to nie wiem, czy byśmy z 3 wygrali, tak, ale że jest to jeden mecz, to wszystko się może zdarzyć, no zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. No nie mówię, nie mamy nic do stracenia. Myślę, że jeżeli by się jakimś cudem udało ten mecz wygrać, czy tam awansować, bo można prawda, zremisować w regulaminowym czasie gry, no to myślę, że to by bardzo gdzieś przed świętami i gdzieś tam nawet w końcówce rundy polepszyło nastroje w całym środowisku widzewskim, które chyba na tą chwilę ma troszeczkę taki trochę marazm, taką nostalgię, taki niesmak, a tym bardziej, że ten kalendarz nie jest taki dość ciekawy w kontekście końcówki rundy, to nawet jeżeli byśmy w niedzielę ulegli u siebie, nawet z tą Arką, to jeżeli byśmy dzisiaj awansowali z Legią, to chyba każdy by wziął to z pocałowaniem w rękę.
Mhm. No, zobaczymy, dowiemy się o tym, jakie nastroje będziemy mieli już za jakieś, nie wiem, troszkę chyba ponad 2 godziny, jak dobrze liczę. Tak sobie spoglądam na skład Legii i staram się porównać do tego, o czym mówiło się. No to w obronie na pewno Wieteska zastąpił Lewczuka, bo to Lewczuk raczej był chyba awizowany. Wydaje mi się, że też mówiło się o tym, że Rosołek i Luquinhas mogą się pojawić w pierwszym składzie, no ale ich nie ma. Nie wiem, zobaczymy, czy to dobrze, czy to źle. Mecz z Legią w taki dosyć szczególny dzień. PZPN sprawił nam prezent, czy to raczej taki pocałunek, jak to się mówi?
Śmierci?
Pocałunek śmierci, w sensie, że taki prezent po złości, celowo na tego 25 listopada nam ten mecz dali.
<laughs> Nie, myślę, że chyba nikt nie przykłada uwagi, że akurat wypada 110-lecie Widzewa i wtedy damy mecz z Legią, bo no to raczej by ktoś tutaj chyba był złośliwy, tak, <laughs> celując taki mecz, bo to raczej nie byłby dobry prezent. No chyba, że faktycznie się uda awansować, tak, no to było świetne, świetne ukoronowanie tych 110 lat w dniu dzisiejszym i w końcu przerwanie tej passy z Legią meczów niewygranych od ponad 20 lat, tak, no dla tych najmłodszych kibiców, szczerze powiedziawszy, to ja jako osoba 27-letnia, no to sobie nie przypominam tego zwycięstwa nad Legią. Znaczy ten sezon gdzieś, te sezony mistrzowskie gdzieś w latach 90. to miałem parę lat, więc to wszystko gdzieś tam przez mgłę, ale tak świadomie tego jeszcze chyba nie pamiętam, więc ja z Legią tak czy stricte oglądając nigdy nie widziałem, żeby <laughs> Widzew wygrał, tak, więc może się kiedyś.
Naprawdę?
No nie było okazji, no bo tak jak mówię, no ja jestem 93 rocznik, więc gdzieś taki, tak jak pierwsze takie mistrzostwa jakiekolwiek, czy Europy, czy świata, no to gdzieś dopiero 2002, tak, czyli gdzieś tam wiek 9 lat to już tak człowiek bardziej zaczął świadomie się interesować, to nawet to Euro 2000 to jeszcze siedmiolatek, no to nie bardzo, no to co mówić o gdzieś tam Lidze Mistrzów i Widzewie mistrzostwa z końcówki lat 90., to bardziej o tacie zazdroszczę, także on to widział na własne oczy, znaczy i pamięta i tak realnie i to wszystkie emocje, więc no tutaj, ale mamy jeszcze czas, tak? Człowiek jeszcze ma wiele lat przed sobą, odpukać i <laughs> może się doczekam też.
To prawda, miejmy nadzieję. Dzisiaj na stadionie oczywiście tradycyjnie Maciek Wojciechowski. Za chwilę postaramy się z Maćkiem tam połączyć, podpytamy, czy może jakieś niezapowiedziane zmiany w składach, a jeszcze taka informacja w sumie może z ostatniej chwili, nie do końca może związana z Widzewem, ale z piłką jak najbardziej. Prawdopodobnie w wieku 60 lat zmarł Diego Maradona. Taką informację gdzieś tam już media podają. No szkoda, bo to jednak geniusz futbolu, przynajmniej dla części piłkarzy, dla części fanatyków czy fanów futbolu, ale to nie o tym, jak to mówił klasyk. Spróbujemy połączyć się może ze stadionem. Maćku, czy się słyszymy?
Między Widzewem Łódź a Legią Warszawa.
Jak nastroje na trybunie prasowej?
Dzień dobry, dobry wieczór.
Jest to 80.
Słyszymy się doskonale. Mam nadzieję, że w drugą stronę jest podobnie.
oficjalne spotkanie drużyn Widzewa oraz Legii. Po raz ósmy natomiast oba zespoły spotykają się w ramach rozgrywek o Puchar Polski.
Mówiliście o składach, panowie. No niespodzianka jest w zespole Widzewa. Ten awizowany skład, który dostaliśmy dzisiaj w ciągu dnia, taką informację, zakładał rzeczywiście wejście, zmiany dwie zakładał, to znaczy zakładał zmianę na środku obrony, miejsce Daniela Tanżyny miał zająć Michał Grudniewski i taka zmiana faktycznie została dokonana, więc dzisiaj para stoperów Tanżyna-Nowak, przepraszam, Grudniewski-Nowak, a nie Tanżyna-Nowak, natomiast Drugą zmianą miał być powrót Merveille'a Fundambu kosztem Bartłomieja Poczobuta.
Moi drodzy, będziemy niestety mecz bez kibiców, stąd też naszej informacji jest mocno ograniczona właśnie do niezbędnych. Bardzo proszę przede wszystkim o przestrzeganie wszystkich obostrzeń epidemicznych związanych z organizacją meczy
Nikt natomiast nie spodziewał się, że na prawym skrzydle nie zobaczymy dzisiaj Mateusza Michalskiego. Tymczasem taka zmiana nastąpiła i to w ostatniej chwili. Nikt jej nie awizował, nikt się jej nie spodziewał, więc można by założyć, że być może znów albo trener Denkelej Dobi dokonał jakiejś korekty za 5 dwunasta i wpadł na jakiś spontaniczny pomysł, aby Mateusza w ogóle nie powołać na to spotkanie, gdyż nie ma go w ogóle na ławce rezerwowych, albo doszło do jakiejś nieoczekiwanej kontuzji ukrywanej do końca i raczej obstawiałbym tą drugą wersję, bo wydaje mi się, że nawet jeżeli Mateusz powinien dostać wolne dzisiaj zdaniem sztabu szkoleniowego, no to zobaczylibyśmy go co najmniej na ławce rezerwowych. Tymczasem wydarzeniem dnia jest brak Mateusza Michalskiego w ogóle dzisiaj w meczowej dwudziestce. Dzięki temu na ławkę wskoczył dzisiaj grający z numerem 6 Marcel Pięczek, którego się nie spodziewaliśmy zobaczyć dzisiaj. Pozostały skład inny nieco od tego, który był awizowany wczoraj, czy w naszej zapowiedzi, czy w grafikach chociażby portalu Widzew Tomy. Natomiast dzisiaj w ciągu dnia dostaliśmy cynk, że ma być zmiana na środku obrony. Natomiast owszem, Patryk Mucha zacznie od początku, ale nie, przepraszam, Merveille Fundambu zacznie od początku, ale nie kosztem Patryka Muchy, tylko kosztem Bartłomieja Poczobuta, więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o wyjściowe zestawienie Legii, tutaj żadnego zaskoczenia nie ma, ta jedenastka jest identyczna jak ta, którą przewidywał portal Legia.net, który pojawił się na wczorajszym treningu legionistów w Legia Training Center. Tam można pozazdrościć kolegom dziennikarzom legijnym, którzy mają no, żadnego ograniczenia praktycznie nie mają, jeśli chodzi o dostęp do drużyny, o możliwość przyjścia na trening, śledzenia tej jednostki treningowej. No i mieli oni możliwość zobaczenia takiej gierki treningowej, w której zagrali niebiescy na różowych. No i właśnie w składzie różowych była, ten skład różowych, ta jedenastka była zestawiona dokładnie tak, jak widzimy to dzisiaj w wyjściowej jedenastce. Więc te przewidywania legijnych dziennikarzy, że to jest taka sugestia, taka wskazówka, jak trener Michniewicz zamierza zestawić swoją drużynę, w 100% się sprawdziła, więc no kilka zmian tych podstawowych zawodników jest. Dzisiaj do Łodzi nie przyjechali w ogóle tacy piłkarze jak Artur Boruc, Mladenović, Antolić, Luquinhas czy autor bramki na tym stadionie przed rokiem Jose Kante. Oni zostali w Warszawie, nie ma ich na ławce rezerwowych. Jest natomiast Tomasz Pekhart. Tutaj nie do końca nie było wiadomo, czy ten zawodnik przyjedzie. Ostatecznie przyjechał razem z Wszołkiem, siedzą na ławce rezerwowych. Na ławce widzę, mamy też Igora Lewczuka, a więc autora bramki dla Legii Warszawa, tej, która dała awans legionistom przed rokiem. 30 października rozgrywany był ten mecz, również na etapie 1/16 finału Pucharu Polski. Wtedy Legia wygrała tutaj w Łodzi 3-2, właśnie po bramce tego gola zwycięskiego zdobył Igor Lewczuk, który dzisiaj na ławce rezerwowych.
Już za 20 minut mocą do rozpoczęcia dzisiejszego spotkania 1/16 finału Fortuna Pucharu Polski pomiędzy Widzewem Łódź a Legią Warszawa.
Jeśli chodzi o różnicę podstawową pomiędzy tamtym meczem sprzed roku a tym dzisiejszym, no to oczywiście ona jest jedna i naturalna. Puste trybuny. Wówczas stadion żyjący, tętniący życiem już w zasadzie na godzinę przed pierwszym gwizdkiem.
Mówimy o planszy dotychczasowych meczów, 79 spotkań rozegranych ogółem we wszystkich oficjalnych rozgrywkach.
Niesamowita atmosfera wisząca w powietrzu. Można było ją kroić nożem, tak było gęsto wypchany po brzegi sektor gości, wypełniony legionistami, wypełniony zegar, wypełnione pozostałe trybuny, ponad 20 tysięcy widzów na oko, spory nadkomplet.
Na tabeli 19 zwycięstw Widzewa, 20 remisów i 14 wygranych, 10 porażek gości. W Ekstraklasie rozegrano 68 spotkań, 18 wygranych Widzewa, 19 remisów, 31 wygranych Legii.
Dzisiaj te okoliczności przyrody zgoła odmienne, zupełnie odbiegające od tamtego spotkania.
Debiutancki Maleczek, jego zakończony remisem 1-1 w Pucharze Polski, natomiast interesuje się nieco przerywania drużyny.
Puste trybuny, pandemia koronawirusa wyrzuciła niestety, zamknęła drzwi przed kibicami. Jest natomiast, co ważne, transparent powieszony na zegarze, na ogrodzeniu.
7 razy rozgrywki pucharowe wygrywała Legia Warszawa.
Za nami czasu szmat, Widzewa 110 lat, a więc też na takie hasło nawiązujące do tego, że no właśnie dziś, 25 listopada, przyjęło się, że powstał Widzew Łódź tego dnia w 1910 roku.
Dziś mecz szczególny dla Widzewa. Klub dzisiaj obchodzi 110-lecie swojego istnienia. Dokładnie 25 listopada 1910 roku klub został zarejestrowany kotem stowarzyszeń i działających stowarzyszeń sportowych guberni, ówczesnej guberni piotrkowskiej.
Car albo jakiś urzędnik carski po prostu zatwierdził oficjalnie statut Towarzystwa Miłośników Rozwoju Fizycznego, który po I wojnie światowej zostało przekształcone w Robotnicze Towarzystwo Sportowe zgodnie z obowiązującą wówczas modą na różnego rodzaju właśnie robotnicze twory, robotnicze organizacje, a więc też taki robotniczy rodowód nadano Widzewowi, taki robotniczy rodowód trwa do dziś.
To był jeszcze czas zakładów klasyfikacji. Pierwszy mecz TRF Widzew po taką odpowiedzią klub rozegrał rok później w roku 1911.
Trybuny puste, jak mówiłem, murawa także już pusta, tylko obserwujemy na środku, na tym kole środkowym planszę, taką płachtę symbolizującą logo rozgrywek, czyli Pucharu Polski.
Proszę Państwa, była prowadzą przedstawienie składu pojawić się będą obie drużyny. Legia Warszawa w składzie numer 35 Cezary Miszak, numer 4 Mateusz Wieteska, numer 11 Cezar Żelek Patrycja Castillo, numer 14 Michał Karbownik, numer 16 Luisão Martins da Rocha, numer 14 Mateusz Kozioł, numer 21 Rafał Marysiorowiec, numer 24 Adrian Costa Martins, numer 41 Paweł Stolarski, numer 55 Artur Grzeńczyk i numer 67 Bartosz Kapustka.
Jest też specjalna brama, przez którą piłkarze będą wychodzić, również z logo i napisem Fortuna Puchar Polski, a branding, czyli bandy na stadionie i tak dalej. Też wszystko przyozdobione w barwy Fortuny i w barwy Fortuna Pucharu Polski. To tyle, jeśli chodzi o takie szybkie komunikaty, meldunki ze stadionu. Na razie tutaj się jeszcze nic nie dzieje, ale mniej więcej za jakieś 7 minut zacznie się dziać, będzie się działo, zacznie się wielki klasyk, 80. mecz o stawkę pomiędzy Widzewem a Legią. Faworyt jest znany, faworyt jest z Łazienkowskiej, ale my się nie poddamy na pewno bez walki. Zapraszam na komentarz tego spotkania za parę chwil. Panowie, oddaję wam na końcówkę programu jeszcze głos.
Rezerwowi w zespole gości to Kacper Tobiasz, Josip Juranowicz, Igor Lewczuk, Tomasz Pekhart, Paweł Wszołek,
Halo Adrian, słyszymy się?
Tak.
Maciej
To tyle, jeżeli chodzi o szybki, raport Maćka przed meczem. Dzisiaj też można tak sobie lekko pożartować, bo Michał Nibarski rano awizował jednego z byłych piłkarzy Legii w pierwszym składzie Widzewa. Wszyscy myśleliśmy, że chodziło o Henryka Ojamę, ale okazuje się, że oczywiście mówię pół żartem, pół serio, ale Michał, coś w tym jego przecieku było, bo jest były piłkarz Legii w pierwszym składzie Widzewa. Kojarzysz, który?
Czekaj, tak sobie szybko, szybko przewiercę jeszcze skład. Strzelałbym w dwóch ewentualnie, ale nie no, Tak wydaje mi się, że blisko, jak jeżeli był w Radomiaku, to może gdzieś tam kiedyś był w Legii Michał Grudniewski, no nie wiem.
Zgadza się. Udało się trafić. Michał Grudniewski występował w juniorskich zespołach Legii, w młodej Ekstraklasie i 3 mecze w trzecioligowych rezerwach gdzieś w przyszłości. Także jest Nibar, jeżeli nas słuchasz, to gratulujemy, twój przeciek okazał się być prawidłowy. Tak sobie spoglądam jeszcze na Twittera i tu na Twitterze takie małe potwierdzenie tych moich słów, że Diego Armando Maradona nie żyje. Także tu nawet nasz kolega, zresztą wywoływany przed chwilą przeze mnie Michał Nibarski.
Nie wiem, masz jakąś informację, co tam się stało? Bo ja też nie widziałem, jeszcze widziałem tylko komunikaty, ale nie widziałem z jakiego powodu, nie doczytałem jeszcze.
Wiesz co, najprawdopodobniej przyczyną zgonu był atak serca. Ale to mówię, no,
A, faktycznie.
przykra informacja. Zastanawia mnie cały czas, co się dzieje, co się takiego wydarzyło, że Mateusz Michalski tak nagle zniknął z pierwszego składu, czy w ogóle ze składu tego meczowego na dzisiejszy mecz. Szkoda, że żadnego komunikatu z klubu nie dostaliśmy, jeżeli jest to oczywiście kwestia medyczna, jakiejś kontuzji, no tego niestety nie wiemy. No zobaczymy, jak to będzie usprawiedliwiane po meczu, może w trakcie konferencji prasowej ktoś
No może Marcin Feddek będzie miał jakiś przeciek od pani Pajączek, jeżeli komentuje ten mecz, bo nie wiem, kto komentuje <laughs> w Polsacie.
o to zapyta. Komentuje Maciek Wojciechowski w Radiu Widzew, a to co w Polsacie to nas nie do końca interesuje. Za chwilę będziemy się już łączyć, z Maćkiem. Jakieś twoje ostatnie przemyślenia co do tego meczu, co do tego, co czujesz, jak ten mecz może wyglądać, jaki on może mieć przebieg?
Ech, <laughs> jaki przebieg, no ja już tak jak mówiłem, no ja jestem nastawiony mega pesymistycznie, tak wszystko poniżej trójki <laughs> to nie będzie tragedii, a jak będzie coś innego w drugą stronę, to jeszcze lepiej.
<laughs> Okej, to mam nie pytać, rozumiem, o strzelców bramek dla Widzewa.
No nie, może nie, no, <laughs> może lepiej nie. No. Ale no jak ktoś strzeli, no to pewnie strzeli. No nie wiem, fajnie jakby strzelił Marvin Fundambu. No to jakoś tak wydaje mi się, że mógł, tak jak był wczoraj, w takim to miło było, jakby właśnie się pokazał.
Mhm.
No nawet jakbyśmy ten mecz przegrali, to mimo wszystko i tak, no dobrze, jakbyśmy w ogóle jakąś bramkę strzelili, to i tak by nie było tragedii.
Jasne. Dobra, Adrianie, zobaczymy, jakie nastroje będziemy mieli po meczu. My będziemy się już łączyć z powrotem z Maćkiem Wojciechowskim, który na stadionie Za chwilę ten mecz dla nas skomentuje. Maćku, czy możemy, czy się słyszymy, czy możemy ci już oddać głos? Myślę, że tak, także będziemy się już łączyć z Maćkiem.
Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.